Wszystko zaczęło się w Sopocie.
Co tam śniadanie u Tiffany'ego, skoro...
Możemy sobie zjeść śniadanie na plaży w Sopocie.
20 lat minęło jak jeden dzień. Mam wrażenie, jakby to było wczoraj. Wspaniała atmosfera tworzenia czegoś zupełnie nowego.
Marcin Meller.
Kinga Rusin.
Zapraszamy.
Pierwszy program poprowadzili właśnie oni 3 września 2005 roku.
Myślę, że trochę z Marcinem Mellerem byliśmy jak dzieci we mgle.
Czy ktoś mówi, nie słyszę?
Słuchaj, nie, no wchodzimy na parę minut, tylko teraz nie wiemy, co jest.
Pamiętam takie uczucie na tej plaży. I naprawdę się czułem jak taki przedszkolak, niech mi ktoś przytuli, ja tu siedzę i się boję, rozumiesz?
To mamy dużo problemów różnych. Na nerwicę dzisiaj <laughs> głównie zachorujemy.
W czasie tej transmisji do wozu transmisyjnego wszedł pan prezes Mariusz Walter. Przyglądał się po cichu. Na szczęście nikt nam o tym nie powiedział, bo myślę, że wtedy to stres by nas zjadł kompletnie. Po programie pogratulował nam.
Wiesz, że już musimy się żegnać.
No, pierwszy raz za nami. To był tak olbrzymi stres.
No ale poszło.
A poszło.
2, 1, start.
Dzień dobry.
TVN.
Poszło, a z każdym odcinkiem było pewniej i z ogromnym rozmachem.
Pamiętam początki Dzień Dobry TVN, jak duże wrażenie na rynku zrobił ten program swoją nowoczesnością, rozmachem, wizją i pomyślałem sobie któregoś dnia, że chciałbym tu pracować.
Witają Was nowe dzieciaki w szkole, czyli nowi prowadzący.
Sami się zgłosiliśmy, jeszcze w dodatku przeszliśmy zdjęcia próbne.
Przez chwilę próbowano nas sparować z innymi osobami.
Może będzie lepszy duet? <laughs> Nie było. Dawaj. O!
Zaczynamy.
W końcu udało mi się zaciągnąć prowadzącą do łóżka.
Niestety obcuję się z takimi kolegami, jakich poleci producent.
Jesteśmy do 18 lat, jesteśmy jak ciocia i wujek, albo babcia i dziadek. Marcin nie pasuje do dziadka, ja bardziej babcia i jesteśmy jak ostoja. To do nas dochodzą ci młodsi.
20 lat temu Dzień Dobry ruszało. Ile ty miałaś lat?
18, już byłam pełnoletnia. Bywałam tam jako modelka, prezentowałam różne kreacje i powiem ci, że widziałam tą wielką machinę produkcyjną. No było to dla mnie coś niezwykłego, że można produkować czterogodzinny program na żywo z taką precyzją.
Jesteśmy w komplecie? To dzień dobry wszystkim. Dzień dobry!
To teraz przenieśmy się do teraźniejszości i zobaczmy, jak działa ta machina.
Mamy w redakcji 135 osób.
Wow.
Wszyscy oni, 135 osób, pracują nad tym, by Dzień Dobry TVN codziennie rano gościło w Państwa domach.
Tutaj mamy piętro montażowe, praca w Bartek Dajnowski, Janka Zalewska.
To tu montowane są materiały, te ze świata ogarniętego wojną.
Ukraina. Ostatni raz byłam tutaj 3 miesiące temu.
I te z dziecięcego świata.
To pani tego nie wie? To pan tego nie wie?
Czy słodycze są zdrowe?
Zdrowe.
Jestem bardzo dumna, że my dobre historie umiemy opowiadać w reportażach, ale też w studiu, dzięki naszym prowadzącym, którzy potrafią rozmawiać z ludźmi. To są dziennikarze z krwi i kości.
To teraz zajrzyjmy do studia. Tu wszystko zaczyna się już o 6 rano.
Niecała godzina do programu. Co jest teraz ważne?
Teraz ważne jest to, żeby jakoś się poskładać. Tam już ekipa czeka, pije kawę. Dorota się już pewnie maluje. Za godzinę zaczynamy. O, jest nasz Andrzej, będzie co gotować dzisiaj, będzie dobre jedzenie.
No ja mam nadzieję.
Dzisiaj początek programu na górze, na dachu, więc idziemy tam.
Tak się będziesz wspierać? To ja też tak wstanę sobie.
Minuty.
Dzień dobry, to jest program o codzienności, o codziennych problemach, o codziennych radościach, smutkach, troskach, wyzwaniach. A po drugie, to jest program, który prowadzony jest przez ludzi, którzy lubią ludzi. To jest taki telewizyjny przyjaciel.
Ale tutaj pachnie.
Jak zawsze w kuchni.
Kuchnia Dzień Dobry TVN. Dzisiaj w twoich rękach.
Wyjątkowa. Tak. Kuchnia przyciąga widza. Wiele osób rozpoczyna dzień, poranek wodą, kawą i przychodzą wtedy myśli, a co zjemy na śniadanie? To, co robimy u nas w kuchni, ja myślę, że bardzo później jest wykorzystywane, odwzorowywane w domach, co ja się bardzo cieszę.